Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Zapraszam na kolejne spotkanie z Feng Shui. Przedstawię dzisiaj aspekty na dzień dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, poniedziałek. E, dzisiejszy dzień, moi drodzy, jest pod władaniem bawołu według chińskiego kalendarza, a jeśli chodzi o urzędnika, to swój urząd objął dzisiaj piąty urzędnik, a nazwa jego brzmi stabilizować. E, miesiąc mamy we władaniu drewnianego koguta według kalendarza solarnego. Według kalendarza lunarnego mamy władztwo ognistego psa. Przy kalendarzu lunarnym przypominam o pustym kursie księżyca. Wszystkie informacje na temat pustego kursu księżyca na miesiąc wrzesień oraz na nowy miesiąc październik dwa tysiące dwudziestego piątego znajdziecie na dole w opisie filmiku. Tam linkuję odrębne podcasty traktujące właśnie o pustym kursie księżyca na te poszczególne miesiące. Rok mamy dalej we władaniu drewnianego węża i zachęcam Was do zapoznania się z horoskopami rocznymi na rok drewnianego węża, jak i również loszu szczęśliwej wędrującej gwiazdy, bo akurat dzisiaj Wam się bardzo to loszu przyda. Moi drodzy, e, piąty urzędnik, czas stabilizowania, więc według Feng Shui jest to dzień bardzo dobry na zawarcie małżeństwa, na rozpoczynanie edukacji, na początek kuracji medycznej. Bardzo dobry też czas na podpisywanie kontraktu zawodowego, na wynegocjowanie ważnych dla nas umów i uwaga, bardzo dobry moment na to, ażeby ustawić łóżko zgodnie z zasadami Feng Shui. No i niestety, ale bez znajomości loszu szczęśliwej wędrującej gwiazdy na rok dwa tysiące dwudziesty piąty i gwiazdy miesięcznej, no nie uda nam się tutaj dobrze, <laughs> słuchajcie, ustawić łóżka. Zatem zachęcam do zapoznania się. E, dzisiejszy dzień nie jest dniem dobrym na to, żeby zaczynać jakieś spory prawne, e, sprawy sądowe, a także aby dokonywać pochówku zmarłych. Dzisiejszy dzień będzie dobry dla osób rodzonych w znaku chińskiego e, szczura, moi drodzy. E, myślę, że też bawołu, węża i koguta. Neutralny dla tygrysa, smoka, małpy i psa, a zły dla królika, konia, kozy i świni. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i zapraszam na kolejne spotkania z Feng Shui.